Halo? No hej. Cześć. Tak, ale zamiast karpia to mam uklejkę. Jedną uklejkę. Musiał zwinąć czasu, kurde, czekać na karpia, nie ma takiego bratu. No, to kosztuje. To nie jest żaden taki stoi.
Co tam, Piotrek, masz?
Sono.
Pierwsza ryba w tym sezonie?
No w sumie pierwsza. Licząc nie z lodu.
O, trzeba uważać, co? Żeby nie połamać.
Tak, bo podbierak delikatny.
A ty chyba musisz tu wyjść, żeby ją zwalić do wody. Ja mam to nagrywanie.
Tak?
Także ja nagram tak elegancko, jak będzie
Panie Rajmundzie, jak trening przebiega?
Dobrze przebiega.
Dobrze?
Dobrze.
Pierwsza ryba, nie?
Pierwsza ryba. Mi się wydaje,
Się ruszy.
że styczki powinno być.
Pokaż, Piotrek.
Fotko białego robaka ma na pysku.
No, elegancko.
Dobra.
Piotr Raksimowicz trenuje karpie. Ile, Piotrek, złowiłeś?
15 sztuk. Także nie jest najgorzej.
Zabawa była, co?
Była ładne sztuki, takie 2-3 kilo.
No i powiedz nam może o zestawie, jak je łowisz.
0,6 gram albo 0,8, już nie musiałem dokładnie zobaczyć, bo spławiczek.
Spławiczek.
Dosyć długi przypon, kładę na dnie przynętę z 5-6 białych robaków. Żyłka 0,14 na przyponie, żeby nie było problemu z wyciągnięciem.
Czyli filozofii dużej nie ma, nie?
Nie, nie. Z kubeczka trochę zanęciłem robaczkami.
Czyli mówisz co, takie łowienie i zawody na takich wodach to ci by odpowiadały.
No pewnie, bo przynajmniej się łowi jakieś konkretne ryby, a nie samą drobnicę. Wyniki.
Ale jest taka opcja, że może za rok będzie taki cykl zawodów, że będą na takich łowiskach komercyjnych tylko, na karpiach. I co ty na to?
No bardzo fajny pomysł.
Adam Kruk chce takie coś zrobić. Mawer Karp.
Po całej Polsce.
Tak, po Polsce tam z 10 łowisk takich specjalnych, tego typu albo większe stawy z karpiami.
Bardzo fajny pomysł, będzie to ciekawsze niż te zwykłe takie zawody.
Czyli przy takich zawodach możemy powiedzieć, że Piotrek by znowu startował.
No, zobaczymy. No, coś tam chce, nie chciało wziąć, ale nie chce. Wybredno są. Jeszcze zimna woda jest chyba i dlatego one...
Zimna woda, nie? Nie są takie zdecydowane.
No i płytko to też swoje robi, że się boją.
Chociaż niby staw, no są miejsca głębsze, ale z reguły jest płytki.
Ale na zawodach powinno być dobrze, jak się ociepli.
A coś ten, możesz powiedzieć o jakichś tych doświadczeniach w łowieniu karpi w ogóle na jakichś jeziorach, takich załóżmy standardowych, niekomercyjnych.
A to czasami na jeziorze Długim mi się zdarzało, ale to tam takie raczej bardziej pojedyncze.
Na długim, prawda? Trafiały się.
Nie dało się tak połowić. Ale zabawa była, jak na tyczkę wziął.
Jest różnica w łowieniu na takim stawie, a na jeziorze? Charakter tego karpia może.
No na jeziorze przede wszystkim delikatniej się łowi, bo się człowiek nie nastawia typowo na karpie, tylko na jakieś inne ryby. No i bardziej waleczny jest ten z jeziora, jednak on jest dziki taki.